Bogna Becker jest artystką, która wiele, wiele lat spędziła w Nowej Hucie. Jest związana z Nową Hutą nie tylko sentymentalnie, była w związku z Marianem Kruczkiem, wybitnym rzeźbiarzem. Kocha to miejsce, tym bardziej spotkania z jej sztuką w Nowej Hucie są uzasadnione. To jest już druga prezentacja. Tym razem są to obiekty, w których lalka ma swój wyjątkowy wymiar. Te spektakle, które bardziej przypominają teatr macabre, schowane w kloszach, są zamkniętymi światami, które pochodzą z tych wszystkich przeżyć i doznań i rozmyśleń samej artystki. Ten świat do wewnątrz i z wewnątrz pochodzący wymagał szczególnego pokazania i zaprezentowania. Stworzyłam takie wnętrze, które w intymny, w bardzo dyskretny sposób eksponują te zawartości, które wymagają szczególnej uwagi. Narracja każdego z tych mini spektakli jest tak bogata w interpretację, że każdy właściwie znajdzie wątek być może mniej pozytywny i optymistyczny niż ten wymiar działania sztuki, który buduje, ale myślę, że daje wielkie pole do zastanowienia, jak traumy z dzieciństwa, z młodości potrafią długo u artysty tkwić głęboko.